Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Hej, rowerowa ekipo.
Cześć, czuwaj.
Kochani.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Dużo spokoju, miłości, wspaniałych i wrażliwych osób dookoła.
Wszystkiego dobrego w te święta. Niech jedynym obecnym wirusem będzie ten rowerowy.
Końskiego zdrowia. Do tego, żeby mieć siłę, energię, moc do organizowania i realizowania kolejnych rowerowych wyzwań i przeżywania wielu ciekawych przygód.
Spokoju, radości, zdrowia.
Miłości i spokoju spędzonym w gronie najbliższych nam osób.
Warun zawsze sprzyjał Waszym planom. Jak widzicie, ja plany rowerowe mam zawsze.
Chciałbym, żebyście przeżyli radość z tego, co nadchodzi, żebyście mieli dużo nadziei na nowy rok.
Żeby kompanii do marzeń i rowerowych i nie tylko zawsze byli tacy, na których można liczyć.
Nie zapominajcie, że marzenia mogą się spełnić. Trzeba nie tylko bardzo chcieć, trzeba też pracować nad tym, żeby się spełniły.
A na ten nowy rok spełnienia marzeń, podejmowania wyzwań, przełamywania słabości i wszystko to z wielkim uśmiechem na twarzy.
Żebyście pamiętali, że na pewno następny rok to będzie rok, w którym zdarzy się dużo dobrych rzeczy.
Żeby otworzyły się przed nami wszystkie granice, zarówno te zamknięte jak nigdy dotąd granice administracyjne, ale też te, które sami przed sobą stawiamy.
Życzę, żeby ten następny rok był pełen wyzwań, pełen radości, pełen marzeń, które się spełniają.
A ścieżki Nowego Roku niech poprowadzą Was wszędzie tam, gdzie chcielibyście dotrzeć.
Wszystkiego rowerowego.
No i widzimy się na szlaku w przyszłym roku.
Do zobaczenia. Bike Jamboree.
Jednośladami Andersa.
Cześć, czuwaj.